Dzień dobry moi drodzy. Trochę się nam zima zrobiła, słuchajcie, a od poniedziałku jeździ pociąg z Cieszyna do Wisły i w związku z tym trzeba sprawdzić, jak daje radę. Dlatego wybieram się dzisiaj na snowboardzik pociągiem o godzinie szesnastej dwadzieścia osiem. A gdzie? Do Wisły na Skolnity, bo to jest stok, który jest najbliżej stacji kolejowej i dzisiaj jest jakieś wielkie otwarcie sezonu, więc trzeba to sprawdzić. No i udało się dotrzeć na dworzec, słuchajcie, cieszyński. E, teraz jest w ogóle tak, że do Wisły bezpośrednio jeszcze nie jeździ żaden, to jest tam chyba za miesiąc czy za jakiś czas będą jeździły do Wisły bezpośrednio. Teraz trzeba jechać z przesiadką w Goleszowie, do Goleszowa, do Skoczowa przez Goleszów odjeżdża o godzinie szesnastej dwadzieścia osiem. Biletu się nie da kupić, bo kasa jest nieczynna, a automat y, przyjmuje tylko płatności kartą, a wiadomo, nikt normalny kartą nie płaci, bo normalni ludzie płacą normalnie, tak? E, więc będziemy u Kanara kupowali bilet i, e, i działamy dalej. Buziaki. E, słuchajcie, no i udało się u konduktora kupić bilet e, od razu do Wisły. Cena dziesięć złotych pięćdziesiąt groszy. Co prawda jestem studentem studiów dziennych i mógłbym żebrać o jakieś zniżki, no ale szanujmy się. A trzeba się przesiąść w Goleszowie i uwaga, wysiadamy na stacji, która się nazywa po prostu Goleszów. To jest taka stacja totalnie na zadupiu, nic wokół nie ma, w szczerym polu. A niektórzy nie wiedzą nawet o jej istnieniu, więc nie wysiądźcie na tej stacji, która jest tam przy cementowni dawnej. Ona się nazywa Goleszów Górny. Piękna, piękna nazwa, wiadomo, ku czci mojego nazwiska, ale, ale tam się nie wysiada, bo tam nie ma przesiadki. Tam można wysiąść tylko jeżeli się tam chce kogoś odwiedzić na przykład, bo się ma tam znajomych. E, a, a, a jak się chce jechać do Wisły, to przesiadka na stacji po prostu Goleszów, która teoretycznie powinna się nazywać Goleszów Zadupie albo Goleszów w Szczerym Polu. E, a my się widzimy, jak już tam będę. Słuchajcie, moi drodzy, więc stacja, o której wam mówiłem, to jest niesamowite miejsce. Po prostu, tak jak mówiłem, Zadupie. Biały orzeł tam na czerwonym tle jest, ale nic poza tym pięknego nie ma. Poczekalnia nieczynna. Zimno troszkę, chociaż bywałem w gorszych miejscach i, i jakoś te, te kilkanaście minut przeczekam tutaj. Zobaczymy, co dalej w kolejnym pociągu. Widzimy się, jesteśmy, pozostajemy na łączach. No, czekałem co prawda trochę dłużej, osiemnaście minut opóźnienia, ale wyczekiwane smakuje najlepiej, wiadomo. Słuchajcie, no i jestem już w tym pociągu docelowym, już sobie jadę do Wisły, zdążyłem się nawet przebrać, bo nie miałem ubranych spodni snowboardowych, butów snowboardowych. E, teraz już mam wszystko gotowe, ogarnąłem to w sraczu dla e, niepełnosprawnych, e, więc, e, więc było dużo miejsca.
A tak czy inaczej, a nie mówi się niepełnosprawnych, tylko z niepełnosprawnościami. No właśnie. E, tak czy inaczej, jak czekałem jeszcze na tym dworcu w Goleszowie, to strasznie sympatyczną dziewczynę poznałem. E, jechała, jechała na studia do Gdyni, studiuje tam położnictwo. E, I coś tam z kolanem sobie zrobiła, więc o kulach, bo, bo się ślizgała, więc słuchajcie, ostrożnie na tym śniegu. Ostrożnie na tym śniegu, bo nie znasz dnia ani godziny e, i będziesz przymuszony korzystać z takiej toalety, w jakiej ja dzisiaj się po prostu przebierałem. A, a tak mi się przypomniało, w Cieszynie była chyba kiedyś klasa dla położnych w Osuchu i o ile dobrze pamiętam, to Halina Młynkowa uczyła się tam w ostatnim roczniku, ale nie wiem, nie chciałbym nakłamać. Jeżeli wiecie więcej, lepiej to piszcie w komentarzach. A jak już sobie tak pozwalamy na różne refleksje, to odnośnie kolejnictwa w naszym regionie, bo tak o tych pociągach sobie myślę, to przypomniało mi się takie zdjęcie ze stacji Dziedzice, jeszcze jak to nie były Czechowice Dziedzice, bo to był rok tysiąc dziewięćset siedemnasty chyba, albo początek osiemnastego, jak na stacji w Dziedzicach cesarz Karol Habsburg spotkał się z cesarzem niemieckim, jak on się nazywał, Wilhelm drugi, nie chciałbym teraz znowu skłamać, strasznie mam ubogą wiedzę, poratujcie mnie, ale jest takie zdjęcie, jak znajdę, to wrzucę w komentarzach pod tym filmikiem. I tak samo jest słynna historia na dworcu, o którego przetrwanie teraz walczymy, Ostrawa Witkowice. Kiedyś wysiadł tam z pociągu, żeby przywitać się z robotnikami Leonid Breżniew i to był nieplanowany przystanek i to był jedyny przystanek podczas jego podróży przez Czechosłowację. Tylko tam się zatrzymał i wysiadł oczywiście napierdolony jak świnia i, i, i ściskał tam ręce z hutników z N H K G. Pewnie nie jeden z nich do dzisiaj nie myje ręki po tym, jak uścisnął go towarzysz sekretarz generalny. Takie piękne czasy były, co jest co wspominać. A też znajdę zdjęcie, to też wrzucę w komentarzach pod filmikiem. Dobrze, a teraz dojeżdżamy za chwilę, więc kończę. Będę nadawał ze stoku. No i klasyk w tym miejscu powiedziałby dzień dobry, dzień dobry i zachwalałby pogodę i ile ludzi jest. Ja tylko wam powiem, że piętnaście minut trwał spacer z dworca do wyciągu. Trochę jest spieprzone na tym dworcu, że nie można iść bezpośrednio w tą stronę, tylko trzeba się z peronu tak jakby wrócić do budynku dworca, żeby potem iść dalej, no ale nie można mieć wszystkiego. Co?
Rozgrzeweczka jest. Jak ktoś pamięta, jak na Soszowie jeszcze nie było parkingu pod wyciągiem i trzeba było tam z dołu iść, no to wcale nie idzie się dłużej, nie jest to bardziej męczące. Już o Stożku nie mówiąc, tak? E, więc, więc elegancko. Wyciąg Skolnity jest e, otwarty, można jeździć cały sezon. Za chwilę w knajpie jeszcze nagram ostatni podsumowujący fragment tego filmiku, który może się uda. Słuchajcie, knajpa to jedno z najważniejszych miejsc na stoku. Ty, wyglądam teraz jak święty w tej lampie. Taka aureolka, pięknie. E, słuchajcie, e, no dostałem się e, z, z złych wiadomości. Nie jest tanio. Nie jest tanio. E, narciarstwo nigdy nie było tanim sportem, ale kiedyś było tak, że powiedzmy wyciągi były w rozsądnych cenach, a trzeba było się wykosztować, żeby sprzęt kupić. Teraz jak się jest obrotnym, pogrzebie się na Allegro, czy pojedzie się gdzieś na giełdę, czy do jakiegoś nawet Decathlonu, to, to można w rozsądnej cenie kupić sprzęt, ale na te wyciągi niestety trzeba wydawać więcej niż kiedyś. Zresztą ten rok, jak wszyscy wiemy, w wielu innych branżach również wiąże się z podwyżkami. No ale co? Ponad godzinę się jedzie, póki, póki ten pociąg nie będzie bezpośredni z Cieszyna do Wisły, to jest to troszeczkę długo, chociaż no jak ktoś chce pić, to, to jest to alternatywa dla, dla samochodu. Można też jechać autobusem, ale w autobusie jest ciasno, nie można się przebrać i w ogóle pociągi są wiadomo lepsze. No i jeżeli nie masz osiemnastu lat, nie masz prawa jazdy, albo na przykład masz już osiemnaście lat, ale tata ci nie pozwala jeździć jego autem, jak jest ślisko, a tobie jeszcze auta nie kupił, bo się źle uczysz na przykład, albo po prostu tata nie ma pieniędzy, żeby ci kupić auto, no to, no to to jest opcja. O, polecam każdemu. Widzimy się na stokach i nie tylko. Peace yo. Aha, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz bardzo ważna. Zimno jest, straszny mróz, więc trzeba jakoś, nie wiem, kremować twarz, czy ja mam na przykład pomadkę o smaku Elzy, żeby usta nie pękały. No. Więc trzeba, trzeba takie coś e, przygotować, bo to jednak dla naszego własnego komfortu i zdrowia.